Cześć, hej, czołem, witajcie, ja nazywam się xComandosikPL, witam i zapraszam was na film, w którym pokażę wam budowanie składu z ligi angielskiej Premier League oraz z Niemiec, z Bundesligi dokładnie. Będzie to skład opierający się na praktycznie naszym napastniku, naszych dwóch napastników, będziemy mieli do wyboru dwóch napastników, albo Samuela Eto'o, albo Mario Mandzukicia. Będzie to skład opierający się ogólnie na lidze, mówiłem wcześniej, Bundeslidze oraz lidze Premier League, BPL tak naprawdę. Tutaj widzicie, zaczynamy budowanie naszego składu. Na bramce mamy Rena Adlera, później w obronie mamy Boatenga od prawej, Dante oraz Dawida Luiza. Jest to nasza para trzech defensywnych, raczej trzech obrońców, trzech środkowych obrońców. Zapomniałem dodać, że gramy w formacji 5-2-2-1. Moim zdaniem jest to bardzo dobra formacja. Jest to formacja bardzo defensywna ogólnie. Ogólnie do tej formacji bardzo polecam włączyć styl super defensywny. Dlatego no, nasza obrona będzie nie do przejścia. Nasi obrońcy, właściwie mamy w tej formacji pięciu obrońców. Nasi obrońcy nie będą się ruszali praktycznie za linię pola, za linię, po prostu za środek murawy. Nie będą szli na stronę, na połowę przeciwnika, o tak powiem od razu. Przez co wiadomo, nie będziemy narażali się na kontrę i naprawdę mieć pięciu obrońców to jest coś bardzo ciekawego. Dalej, od prawej strony mamy oczywiście Niemca z Bayernu Monachium, jest nim Philipp Lahm. Jest on naprawdę super zawodnikiem z dużym overallem. Nie jest tak wielką ceną, kosztuje on gdzieś w okolicach 25, 26, 28 nawet tysięcy. Jest to pozycja RWB. Jeszcze raz Was przepraszam za tą jakość, ale naprawdę nie mam nagrywarki do PlayStation. No i niestety nie mogę nagrać tego z PlayStation, muszę po prostu tak trochę pomyśleć, no i na inne sposoby po prostu ten film nagrywam. No ale mają niedługo znieść taką blokadę, że będzie można normalnie nagrywać już z konsoli. Dlatego wtedy już normalnie będę z super jakością dla Was nagrywał oczywiście w HD FIFA, bo naprawdę FIFA naprawdę uwielbiam i chciałbym po prostu się podzielić z moją grą z Wami. Dalej mamy Ramireza, mamy na obronie, raczej na pomocy. I mamy Xavi Martineza. Xavi Martinez, gracz Bayernu Monachium, Hiszpan oraz Ramirez, Brazylijczyk z Chelsea Londyn. Naszym kolejnym zawodnikiem Zaraz tutaj wam pokażę, będzie lewo skrzydłowy William. William to jest naprawdę istna bestia, jest on naprawdę, ma on dla mnie dwie zalety, jest niezwykle szybki, niezwykle ma dobry dribbling, a przy tym nie jest takim karłem tak naprawdę, bo w FIFA czasami nie liczy się ogólnie te wszystkie statystyki, które są tu napisane. Tutaj liczy się tak naprawdę czasami ta wielkość tego zawodnika, że on nie jest aż taki łatwy do przepchania. A na przykład taki Bernard, no wiecie, on ma tam niby 90 chyba 1 pace'a, a po prostu no z nikim nie wygrywa, bo każdy go tam przepcha. Naprawdę Williama jest ciężko przepchać, jeśli gracie typowo na wrzutki, no bo to jest tak naprawdę, te wrzutki to jest trochę, moim zdaniem, trochę błąd tej FIFA, że to tak za prosto się zdobywa bramki z główek. No to naprawdę William, przebiegacie sobie koło linii końcowej boiska, wrzucacie na Mario Mandzukicia i macie no bramkę, no co tu dużo powiedzieć. Dalej, od prawej strony, naszym prawoskrzydłowym będzie Thomas Miller, zaraz wam go pokażę. Jest to również Niemiec z Bayernu. Ogólnie w tym składzie jest dużo Niemców i sporo Brazylijczyków. Brazylijczyków mamy tu czterech. Czterech Niemców. Tutaj można na bramce jeszcze wstawić Neuera, ale wiadomo, Neuer to jest wydatek z rzędu 60 tysięcy. No a na bramkarza to jest naprawdę sporo. Tutaj mamy, jak mówiłem, dwóch napastników do wyboru. Mario Mandzukic. 22 występy, 19 bramek w moim zespole. Jest to naprawdę bestią jak za taką cenę. Główki jego są niesamowite, moim zdaniem ma najlepsze główki ogólnie w grze. Tutaj ma najlepsze główki moim zdaniem w grze. Lepsze główki nawet od Falcao. Miałem ostatnio Falcao, grałem nim, on ma niby 90 overalla, 90 główek, ale naprawdę są dość małe i słabo przeskakuje obrońców. I to naprawdę jest dość ciężko nim strzelić bramkę z główki, no bo go po prostu wszyscy przeskakują. No niby ma te 90 główek, ale wolę na przykład zdobywać bramki z główki Mandzukiciem, bo on przeskoczy każdego praktycznie. Jest wysoki, ma super 88 główek, naprawdę kozak jest z niego niesamowity. Teraz pokażę wam szybciutko tutaj właśnie ceny tych zawodników. Nie mam na tym koncie rozegranym tymi zawodnikami ani jednego meczu, z tego powodu, gdyż nie grałem na swoim koncie PlayStation, nie grałem na swoim koncie FIFA tym składem, grałem właśnie u kolegi tym składem i z nim sobie po prostu taki skład wymyśliliśmy i naprawdę wydaje mi się, że ten skład jest naprawdę miażdżący. Tutaj jeszcze dopowiem wam pewną ciekawostkę, ale to zaraz. Tutaj możecie na przykład, gdzie jest, widzicie, Ashley Cole'a, lewego naszego obrońcę, możecie tutaj wstawić Marcelo. Również będziecie mieli fajne, fajne zgranie z Marcelo. Zgranie wam nie powinno raczej spaść, bo tutaj widzicie, będziecie mieli taką czwórkę Brazylijczyków. Tak, czwórkę Brazylijczyków. Naprawdę, chyba Marcelo można wrzucić, ale nie jestem pewny. Ja zostaję jednak przy Ashley Cole'u, bo grałem nim i naprawdę on też jest, niby ma tam nie ma ani poniżej 80 szybkości, ale jest kurde z niego taki kozak, że chyba lepiej od Kliszego się nim gra, bo to Nie zawsze trzeba patrzeć na ten pace, na te statystyki, bo naprawdę go też ciężko dość przepchać i niby on jest wolniejszy, ale nim sobie biegniecie i po prostu nikt was nie przepycha i jest dużo lepiej niż tam jakiś niski zawodnik, nie wiem, 1,70 m, szybki niby, ktoś się zastawi, ktoś umie grać w obronie, no i po prostu nie przebiegniecie i nie dośrodkujecie, bo ja szczerze mówiąc nie gram zawsze na dośrodkowania, ale po prostu czasami jak mnie już coś zdenerwuje, wiecie, robi takie błędy, że na przykład, nie wiem, z połowy boiska podaje pod moją bramkę i tam gościu strzela, to też denerwuję się i zaczynam też grać tak chamsko na główki, bo po prostu jak ktoś tak gra, to też trzeba tak robić, bo denerwuje mnie, albo jak ktoś robi cieszynkę na przykład calm, że mnie uspokaja, też mnie to denerwuje. No dobra, to by było tyle z tego budowania składu. Mam nadzieję, że pomogłem Wam zbudować fajny skład w Ultimate Team. Jakby co, to nagrywałem właśnie z PlayStation 4. Posiadam konsolę, nagrywałem kilka dni temu, kilka, kurde, chyba 3 miesiące temu unboxing tej konsoli. Naprawdę jestem zadowolony, grafika jest super w FIFA. No niestety jeszcze nie można nagrywać z tej konsoli, chyba że mamy nagrywarkę, obejdziemy jakieś różne sposoby. No ale tutaj troszeczkę pokombinowałem, jakoś nagrałem, ale widzicie, jakość jest słaba, więc raczej gameplayów nie będę nagrywał z taką jakością. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam pomogłem. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, naprawdę motywuje mnie do dalszego nagrywania, subskrybujcie mój kanał, będziecie wtedy na bieżąco oraz lajkujcie na Facebooku, wtedy również na Facebooku będziecie się dowiadywali o moich nowych postach oraz nowościach w grze. Dzięki, trzymajcie się, narka.